W tej prezentacji na prostym przykładzie przyjrzymy się, czym jest język komend w I B M S P S S Statistics. Język komend pozwala zapisać i zautomatyzować często wykonywane zadania. Większość komend dostępnych jest w menu i w oknach dialogowych. Jednakże niektóre komendy i opcje dostępne są jedynie za pośrednictwem języka komend. Język komend pozwala także zapisać działania i procedury do pliku, dzięki czemu można powtórzyć daną analizę w późniejszym czasie albo uruchomić ją w ramach automatyzacji, wykorzystując P S IMAGO Process. Język komend zapisujemy w edytorze komend. Aby uruchomić edytor komend, z menu plik wybieramy nowy, a następnie komendy. Centralną pozycję zajmuje edytor kodu. W nim zlokalizowane są wszystkie wpisane przez nas polecenia. Tutaj też można je edytować, wpisać własne, a po zaznaczeniu także uruchomić. W dolnej części okna znajduje się panel błędów, w którym program raportuje błędy w trakcie wykonywania kodu. Po kliknięciu w błąd zostaniemy automatycznie przeniesieni do odpowiedniego miejsca w kodzie. W trakcie pisania kodu w panelu nawigacyjnym po lewej stronie stworzona jest struktura komend, dzięki czemu znacznie szybciej można poruszać się po bardzo rozbudowanej strukturze plików. Otwarte okno edytora posiada wiele ciekawych usprawnień pomagających w pracy z językiem komend. Jednym z nich jest tak zwane menu kontekstowe, które po wprowadzeniu kilku pierwszych znaków polecenia podpowiada jego dalszą część. Wprowadziłem tutaj komendę definiującą etykietę zmiennej. Kolejnym udogodnieniem jest funkcjonalność związana z kolorowaniem składni komend. I tak w kolorze czerwonym jest niepełna lub błędna składnia polecenia, natomiast prawidłowo wprowadzony kod jest zaznaczony na odpowiednio inny kolor, w tym przypadku jest to niebieski. Zanim przejdziemy do dalszej części, zakończmy wprowadzanie polecenia definiującego etykiety wartości zmiennej V jeden. Aby jeszcze raz pokazać przydatność omawianych funkcjonalności, wprowadzimy polecenie wykonujące analizę częstości dla zmiennej V jeden. Ponownie wykorzystujemy menu kontekstowe podpowiadające składnię polecenia, ale tym razem funkcja Frequencies posiada możliwość zdefiniowania parametrów oraz obiektów polecenia, które odpowiednio przyjmują kolor zielony lub brązowy. Na przykład parametr barChart powoduje wyświetlenie się wykresu. Korzystając z edytora komend, warto również wspomnieć o możliwości definiowania tak zwanych pułapek, które są przydatne do zatrzymywania w dowolnym miejscu wykonywanych komend. Funkcjonalność ta pozwala przeanalizować krok po kroku nawet bardzo długi i złożony kod, a dzięki temu znacznie zwiększa kontrolę nad wykonywanymi poleceniami. Aby uruchomić komendy, klikamy Uruchom zaznaczenie lub używamy na klawiaturze skrótu kontrol R. W każdej chwili zatrzymany przez pułapkę kod możemy kontynuować. Rezultat końcowy w postaci raportu będzie identyczny w porównaniu do tego, jakbyśmy uruchomili cały kod jednorazowo.